Halo, dzień dobry, z tej strony Tomala. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam kolejną część sekretów i trików, które możecie wykorzystać w drugim sezonie Fortnite. Więc jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam do odcinka. I pierwszym takim ciekawym trikiem jest możliwość jakby odbijania rakiet z rakietnicy o C4. Jedyne co musimy zrobić, to wziąć sobie C4 na ścianę, na podłogę, gdzie chcemy i nacelować sobie rakietnicą w tą C4. Jak możecie zauważyć, rakieta się ładnie odbija i leci w innym kierunku. Trzeba też uważać oczywiście, żeby w siebie tego nie uderzyć. Kolejnym trikiem jest możliwość zbagowania tyrolki. Jedyne co trzeba zrobić, to udać się do tej nowej groty i przy tej tyrolce właśnie, którą tutaj widzicie, w momencie gdy będziecie blisko wody po wyskoku, musicie nacisnąć F, czy tam przycisk, który łapie wam tyrolkę i tyrolka się zbaguje, będzie nad wami, będziecie mogli biegać sobie po ziemi, a ta tyrolka będzie tak jakby do was wczepiona i będziecie mogli rozwalać rzeczy, które są w pobliżu. Kontynuując temat groty, pokażę wam dwa sposoby, jak szybko dostać się do wnętrza groty, nie wchodząc w wiry. Pierwszy sposób polega na wskoczeniu sobie na tyrolkę przy tym słupie elektrycznym, zeskoczeniu na dół i wskoczeniu tutaj do tego śmietnika, który przeniesie was do środka i będziecie praktycznie jednymi z pierwszych graczy, którzy są na dole. Możecie się od razu przebrać i otworzyć sobie skrzyneczkę, która jest tutaj właśnie obok. Drugi sposób jest bardzo podobny. Lecimy sobie koło tego drugiego wiru i przy tym domku mamy łódkę telefoniczną, w której możemy się od razu przebrać, albo możemy sobie od razu wskoczyć do tego śmietnika i jesteśmy już w środku. I ostatni sekret, jeśli chodzi o grotę, jest taki, że jeśli wejdziemy sobie do skarbca, zlutujemy oczywiście wszystko, to wychodząc przez toaletę, wychodzimy do stogu siana, z którego co ciekawe nie możemy już wrócić sobie do środka. I co ciekawsze, tego stogu siana nie jesteśmy w stanie rozwalić, więc nawet jeśli się z nim schowamy, ktoś będzie teraz strzelał, to nie rozwali tego stogu siana. Będziemy nieśmiertelni, można tak powiedzieć. Kolejnym sekretem, jeśli chodzi o nowy sezon, jest ukryta miejscówka pod domem, który znajduje się właśnie w tym miejscu. I co ciekawsze, my tą miejscówkę już widzieliśmy na zwiastunie drugiego sezonu, gdzie nasz bananek przebierał się za agenta, za szafą. Więc tutaj właśnie w tym domku znajduje się ta szafa, którą możemy sobie przejść do tajnego podziemnego pomieszczenia. I tak to wygląda.
I ostatnim dosyć w sumie zabawnym takim sekretem, błędem jest to, że jeśli weźmiemy sobie beczkę wybuchową z platformy wiertniczej i wyjdziemy z nią za tą platformę wiertniczą i będziemy chcieli ją wyrzucić, to ta beczka tak jakby przyklei się do nas i będziemy z nią musieli już biegać. W związku z tym jest plus jeden i minus. Minus jest taki, że jeśli chcemy celować, to nic nie widzimy, bo ta beczka nam zasłania wszystko. Ale plusem jest to, że jeśli tańczymy, to możemy dosyć śmiesznie wyglądać i wykonywać dosyć śmieszne rzeczy z tą beczką. Polecam sobie wypróbować różne emotki, bo naprawdę idzie się dosyć mocno uśmiać. Sami sobie spróbujcie. No i oczywiście, jeśli film Wam się podobał, to będzie mi miło, jak zostawicie suba, łapkę w górę. Oczywiście tego suba z dzwonkiem. No i będziecie mnie wspierać z moim kodem w sklepie Tomala. Na dzisiaj to by było tyle. Dziękuję bardzo Wam za obejrzenie do końca i życzę Wam miłego dnia. Hej, cześć, pa.